Start.
Tutaj jest wynaleziony nowy Goretex. Jest kilka odpowiednio przygotowanych na warunki zimowe warstw. Pierwsza warstwa śniegowa. Następna warstwa to jest trampek zwany inaczej skarpetą. Później przy prześwietleniu to by było widać.
Pokaż od góry.
Jest folia. Nie, później jest tak, później jest folia. Następnie folia termiczna słoneczkiem do góry. I wełniana skarpeteczka. Później mamy skarpeteczkę jedną, geterkę drugą, skarpeteczkę trzecią i rajstopenkę.
<laughs>
Proszę.
Elegancko.
O. Niestety jeszcze trzeba wynaleźć jeszcze tutaj, żeby ta warstwa śniegowa lepiej nie przyklejała się do warstwy butnej.
Teraz to powkładaj. O rany, Ania. To chyba nie był dobry pomysł.
Od razu mi cieplej w nogi, nie?